Siemandero wszystkim, z tej strony Długi. Witam Was na moim kanale Anatomia Broni Palnej. W dzisiejszym odcinku kolejny raz wracamy się do serii Tak było na Pro ARMA dwa tysiące dwadzieścia cztery, a dziś pokażę Wam dwie firmy, jedno stoisko, a mianowicie firmę F T C S Personalizacja Broni oraz Cerakote Lab. Jedna z firm, czyli F T C S, zajmuje się tworzeniem no naprawdę innowacyjnych i zajebiście ciekawych modów do, głównie do kałacha, ale i nie tylko. Jest to firma, która jako jedna z pierwszych w Polsce zaczęła robić akcesoria customowe właśnie do platformy A K, em, robiąc to naprawdę ciekawie. Druga firma jest to Cerakote Lab z Michałem na czele, który jest jednym z najzdolniejszych lakierników Cerakote w Polsce. Nagrywałem już filmik na temat Cerakote'u, gdzie bardzo dużo jego prac było zamieszczonych właśnie w moim materiale. Także zobaczcie, posłuchajcie o tym, co mówią panowie na temat ich działalności i jak to wygląda. Na pierwszy ogień idzie F T C S.
Już na pełnej piździe.
Także jesteśmy na stoisku firmy F T C S. E, Panowie zajmują się, e, dozbrajaniem, kustomizacją, e, platformy głównie A K, ale i nie tylko. E, Mamy tutaj właściciela firmy, także opowiedz nam, skąd jesteście, co robicie i czym się dokładnie zajmujecie.
Witajcie. Głównie zajmujemy się, tak jak mówiłeś, modyfikacjami, częściami, produkcją do platformy A K. Jest to między innymi wszelkiego rodzaju montaże pod optykę, tak jak tutaj mamy nakładki na rączkę przeładowania, zaczepy zawieszeń, zaczepy magazynków, no i też, tak jak widać na przykładzie tych dwóch karabinków, pełne ukompletowanie, jeżeli chodzi o części drewniane, czyli customowe łoża, nakładki na rury gazowe, chwyty pistoletowe, kolby. Tym, tym właśnie się zajmujemy, jeżeli chodzi o platformę, oraz też nowość w tym roku, czyli seria taka bardziej taktyczna, adaptery kolb A R piętnaście do karabinków A K, łoża w systemie M-Lock. Łoża, co ciekawe, są w trzech różnych długościach. Mamy wersję S, mamy wersję M sięgającą do kolana gazowego oraz wersję L sięgającą aż do podstawy, podstawy muszki.
Ciekawym jest to, że w sumie byliście jedną z pierwszych firm w Polsce, która zapełniła lukę tego, czego kompletnie brakowało na naszym rynku, czyli nie było rzeczy, którymi można było sobie dozbroić kałacha pod siebie. Wasze produkty są w wielu sklepach jako topowe produkty do tej platformy.
Także skąd się wzięło to ta chęć? Sam byłeś użytkownikiem, rozumiem, że brakowało Ci tego, co trzeba było zrobić, więc to się wzięło od Ciebie.
Tak, dokładnie. To, to był ten problem, że właśnie jako strzelec, no, gdzieś tam odczuwałem pewne braki na rynku, tak? Nie można było zamontować optyki w taki sposób, jak chciałem, nie można było znaleźć łoża, zamontować kolby. No, wszystkie te produkty wynikają z jakiejś realnej potrzeby, mm, a nawet nie potrzeby, a raczej braku możliwości na rynku do rozbudowy platformy A K. Wszystko to zostało tak naprawdę zaprojektowane na bazie naszych doświadczeń, yy, oraz no, realnej właśnie potrzeby tego, żeby, żeby tą platformę jakby przywrócić jej drugie życie, tak? No jednak to jest bardzo stara platforma, ale jak pokazuje dzisiejszy świat, no to dalej jest wykorzystywana.
Ale jeżeli chodzi o inną broń, to widzę, że też pojawia się personalizacja w różnej innej broni. Tu mamy na przykład Glocka. Stipplingiem też się zajmujesz?
Tak, zgadza się. Poza akcesoriami do broni palnej robimy też takie prace rusznikarskie, gdzie mamy personalizację broni, czyli malowanie farbami Cerakote. Jeżeli chodzi o pistolety, to także jest to między innymi stippling, e, dorabianie, dorabianie różnego rodzaju części pod zamówienie zgodnie z pomysłem klienta. Dużo mamy takich zleceń typu, e, że klient potrzebuje tak samo jakiegoś montażu gdzieś do swojej broni, do, do jakiejś optyki i tego też nie ma na rynku. Może się do nas odezwać, my ten montaż zaprojektujemy oraz wykonamy pod jego dokładne wytyczne, pod jego zamówienie.
Czyli generalnie jesteście w stanie zaspokoić praktycznie każde potrzeby modernizacji i dorabiania różnych części klientów.
Tak, zgadza się. Tak, posiadamy bardzo duży park maszynowy, wszystkie części są obrabiane na maszynach numerycznych, także no tutaj mamy naprawdę mnogość, jeżeli chodzi o możliwości, tak? Jesteśmy chyba jedną z niewielu bardzo firm, która ma przekrój taki, że zajmujemy się produkcją części od części drewnianych, aż po części aluminiowe, stalowe, czy nawet, nawet i, i z tytanu.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Powodzenia w dalszym rozwoju, żeby jak najwięcej tych części wychodziło i zasilało sklepy. Dzięki bardzo.
Dziękuję również.
No i teraz posłuchajcie Michała, swego czasu zwanego Matejko polskiego Cerakote'u.
Cześć, jesteśmy na stoisku firmy Cerakote Lab. Mamy tutaj Michała, który jest certyfikowanym lakiernikiem Cerakote. Opowie nam o swojej firmie i tym, czym się zajmuje.
Cześć, jestem Michał z Cerakote. Jak to już Maciek wspomniał, zajmuję się nakładaniem powłok Cerakote. No, zajmuję już się tym parę lat.
Nie wiem, od czego tu zacząć, co powiedzieć.
Skąd wziął się ogólnie pomysł na to, żeby...
Kłaść. Swoje pierwsze kroki z powłokami Cerakote zacząłem podczas pracy w, no, w pewnej rusznikarni. I tak to się zaczęła tutaj przygoda z powłokami Cerakote. Na początku zaczęło się to od zwykłego malowania, nakładania powłok. Z czasem już zostały wprowadzane jakieś wzory, kamuflaże. O, fantazja klienta.
No, trzeba przyznać, że niektóre twoje projekty są e, mocno oryginalne i można powiedzieć, że jesteś w stanie zrobić to, co wymyśli sobie klient, co poniesie fantazja.
Dziękuję. No, są pewne ograniczenia takie techniczne, bo nie zrobimy pewnych takich projektów, które wyglądają jak stricte hydrografika, ale większość, o, ktoś tosterem się bawi, <laughs> ale większość tematów czy tam pomysłów klientów jesteśmy w stanie zrealizować w większym bądź mniejszym stopniu.
I co? Praktycznie jesteście w stanie pomalować wszystko. Czy jest to broń, czy to są akcesoria codziennego użytku.
Tak. Powiem tak, Cerakote, Cerakote jesteśmy w stanie nałożyć już na detal wielkości śruby dociskowej Broka M jeden, M dwa, do większych już gabarytów, prawda? Jeśli chodzi o zastosowanie Cerakote, jest to bardzo szerokie zastosowanie, ponieważ przechodzimy od branży zbrojeniową po cywilną, czy to będzie zbrojeniówka, przemysł motoryzacyjny, zbrojeniowy, sportowy, medyczny, rekreacyjny. Na każdy detal żelazny, nieżelazny, czy to będzie stopę aluminium, tytanu, stali, magnes, można położyć powłokę. Dodatkowo też na tworzywa sztuczne. Na tworzywa sztuczne też możemy kłaść powłoki Cerakote, nie?
I trzeba przyznać, że yy, rynek strzelecki zaczyna czuć mocno zapotrzebowanie na ten Cerakote. Dużo więcej firm yy, maluje swoją broń.
Yy, tak, zgadza się, aczkolwiek w Polsce Cerakote też nie jest tak znaną technologią jak za granicą, jak na przykład w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych Cerakote jest na równi z malowanym proszkowym. Jest ta większa świadomość tej technologii. W Polsce, w Europie, no powoli, powoli jest, rośnie ta tutaj świadomość, nie? Zaletą Cerak, powłok Cerakote jest taka, że tak jak wspomniałem wcześniej, można położyć na każdy detal, nawet na optykę, czy inne newralgiczne tematy, gdzie farby proszkowe lub inne powłoki nie zdają, że tak powiem, egzaminu, prawda? Bo albo są za grube, albo nie mają takiej, że tak powiem, właściwości takich technicznych, wyśrubowanych, nie? Bo Cerakote jest odporny na działanie wprawdzie Każdego z, mm, że odczynnika. E, kwasy, zasady, rozcieńczalniki typu nitro, ten tak zwany toluen, aceton, paliwa, płyny hamulcowe, e, na przykład D O T cztery, no nie są w stanie usunąć tej powłoki, nie? Można też, to już jako ciekawostka, nawet na układy wydechowe też kłaść do tysiąca stopni wytrzymuje powłoka, nie?
Bardzo dobrze, trzeba e, społeczeństwo edukować, mówić im, co...
Tak, nie, bo tak jak wspomniałem, można jeszcze kłaść na takie newralgiczne elementy, ponieważ grubość powłoki to jest w granicach dwadzieścia pięćdziesiąt mikronów, czyli bardzo jest to cienka e, powłoka.
Dobrze, Michał, dzięki bardzo za rozmowę. Jeżeli chcecie zobaczyć pracę Michała, jego projekty, zapraszam do niego na Facebooka i Instagrama Cerakote Lab, sprawdzajcie. Dzięki, Michał, za rozmowę i powodzenia.
Dzięki, zdrów.
No i to by było na tyle. Jak sami widzicie, firmy robią naprawdę ciekawe rzeczy. Można ich pracę, ich projekty można znaleźć u nich na stronach, na Facebooku, na social media. Serdecznie Was zapraszam na obserwowanie właśnie ichniejszych profili, aby być na bieżąco z tym, co panowie tworzą. Także standardowo, jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw coś po sobie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.